Kukułka, dzisiaj w plenerze. Słuchajcie, chcę się z wami podzielić pewną obserwacją, ponieważ nie mogę znieść zakłamania dzietnych ludzi, ich obłudy, ich hipokryzji i obserwuję to wszędzie, wszędzie. Otóż rodzice, mówię tylko tutaj o biologicznych rodzicach, nie mówię o adopcyjnych czy o macochach i ojczymach. Otóż rodzice biologiczni legitymują się pewną taką irytującą cechą i pewną bardzo złą cechą, która świadczy o tym, że ich człowieczeństwo jest na dnie rowu mariańskiego. Mianowicie, kiedy rodzi się dziecko, no to co? Dziecko jest całkowicie zależne od rodziców, no bo musi, bo inaczej nie przetrwa, tak? Bo jest fizycznie, umysłowo niesprawne, żeby przetrwać, tak? Samodzielnie. I niektórych rodziców właśnie tych biologicznych ta dziecięcość pociąga, bo dziecko jest ślepo zapatrzone w rodzica jak w obrazek, więc można je ulepić na swoją modłę jak plastelinę i się zachwycają. Oj, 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 ciu, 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 ciu. Janeczek zjadł zupkę, zrobił kupkę, cudowne, wspaniałe dziecko. Kocham cię, kocham moje dziecko nad życie, jest cudowne, najwspanialsze, najlepsze, moje kochane dziecko. Natomiast kiedy dziecko wchodzi w wiek rozumny, czyli zaczyna wykształcać swoją intelektualną i emocjonalną autonomię, ma tak gdzieś 12-13 lat, coś koło tego i zaczyna kwestionować to, co jest w domu, mówić, że coś mu się nie podoba, zaczyna mieć własne zdanie na tematy polityczne, religijne, rodzinne i wiele innych takich poważnych tematów, bo wiadomo, dziecko do lat 3 <laughs> na ten temat się w ogóle nie wypowie. I dziecko wtedy chce mieć autonomię, chce się odseparować od dorosłych, być sobą, odkryć swoje ja. To wtedy nagle mamusia i tatuś się odwracają od tego dziecka, bo jak to gówniarzu, co? Ja tu rządzę? Jesteś na moim utrzymaniu i dopóki tu jesteś, to ja będę rządzić. Nie poznaję cię, nie poznaję mojego dziecka, wyrzeknę się ciebie notarialnie. No i potem jak to dziecko ma 20, 30, 40 czy więcej lat, to w ogóle się mamusia czy tatuś nie odzywają do tego dziecka.
Ani na święta, ani na urodziny, nie. I dlaczego? Dlatego, że to dziecko popełniło największą zbrodnię przeciwko ludzkości. Ośmiela się mieć własne zdanie. Własne zdanie, które jest zupełnie inne niż zdanie rodziców. Także jesteście po prostu hipokrytami i zakłamańcami skończonymi. I jak tak widzę tych <laughs> ludzi, jak mają te dzieci w wózeczkach i się tak ciu, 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 zachwycają, to zawsze sobie myślę, <laughs> tam, ciekawe, co będzie za 15 czy za 20 lat. I na pewno wy też zaobserwowaliście coś takiego w swoim otoczeniu. Brzydzę się taką postawą.